Okej, cześć, witajcie. Ja jestem Grubsky, a dzisiaj po prostu niestety mi się rangi zepsuły i patrzcie. Nie działa ją rangi, tak jak wcześniej. Jeszcze mi tu creeper, gonią mnie tu potwory. Zaraz zginę normalnie. To jest mój serwer, ja mogę wam pokazać, proszę, proszę, IP. Grubserv, wchodzę. Napiszę test. No i proszę, nie? Więc szukam technika, ewentualnie jakieś rozwiązanie, wyskakuje mi takie coś. Essentials Protect is in emergency. Check log. Co jeszcze? No teraz nie mogę niszczyć w ogóle. Bo bym musiał World Edita ściągnąć. W ogóle nic nie mogę, bo mam Game Moda dwójkę. Nie wiem dlaczego. Ja bym musiał się zopować. Aha, bo ja miałem nową konsolę i dlatego też. Może... Po prostu to było jakieś 2 dni temu, już się zepsuło. Rangi się zepsuły, po prostu jakieś coś się zepsuło. I nie miałem tych rang. Najpierw zmieniłem na Bukkita, potem na Spygota. I dzisiaj zmieniłem na Spygota, ale 1.8.1.9, a było 1.7.1.8. Nic nie dało, cały czas próbuję robić te rangi, ale jak odpalam, to od razu się psują i po prostu nie działają. No więc ja bym chciał jakąś poradę, prosił, albo jakiegoś technika, który zrobi mi to za darmo, ewentualnie za VIPa na tym serwerze, tak? Który ogarnie. I tutaj pluginek, dwa pluginy tak naprawdę, Essentialsy i albo ktoś napisze jakieś rozwiązanie do tego, bo po prostu no nie działa mi. Rangi nie działają, czyli Essentials i Permissions Bukkit, bo ja mam Permissions Bukkit, bo Permissions X w ogóle mi nie działa. Mi wyskakuje, jak ja mam PL, to po prostu o, teraz Essentials nie działa, ja nie wiem dlaczego. A, Essentials Chat nie działa w ogóle. I to może dlatego. No nie wiem, na czerwono się wyświetla teraz Essentials, a jak mam Permissions X, to też wyświetla się na czerwono, choć mam Vaulta, choć mam... Aha, bo mam Essentials Anti-Build. Ale tam. No i w sumie to tyle. Pisać, pisać. Ja udostępnię jakby co dla technika, a później screeny z konsoli. No bo to jest troszkę dziwne. Albo ja zaraz... Albo nie no. Jak technik jakiś się odezwie, który będzie chciał coś tam więcej wiedzieć, to zapraszam na Discorda. I w opisie dam swoją nazwę i tam możecie pisać ewentualnie w komentarzach, jeżeli ktoś miał taki problem i jakoś go rozwiązał, no to proszę o właśnie Napisanie w komentarzu, jak go rozwiązaliście. No i dobra, to tyle. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że widzimy się na starcie edycji, start edycji pierwszej, czyli start serwera około środy. Jeszcze nie wiem przez te błędy kiedy, bo tak naprawdę na serwerze nic nie ma, bo nowa oczywiście ten będziemy musieli zbudować takie podstawowe rzeczy typu spawn. No ale to tyle. Do zobaczenia. Proszę o pomoc naprawdę. Do zobaczenia jeszcze raz i cześć.